Witam was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Door Kickers 2. Kochani, jesteśmy na misji Osobliwy Człowiek. Musimy zabezpieczyć i ewakuować wrogi cel o wysokim znaczeniu. <clears throat> High value individual często mówią, albo high value target. Dobra, kochani, mamy murek. Można by przez niego przerzucić jakieś granaty. Dołem nie przejdziemy. To jest, widzę, jakaś taka mniejsza misja, natomiast no, to nie znaczy, że będzie super łatwo. Wydaje mi się, że samych szturmowców tu weźmiemy. Nie ma co się tutaj zastanawiać. Czy ja będę potrzebował wolno iść? Chyba nie. Troszkę szybciej. Tłumiki się przydadzą, to się przyda, to się przyda. Błyskowy się przyda. Burzący tak i kamera spoko. Tu faktycznie. Okej. Dobra. Chyba okej. Aha, no właśnie. Wyeliminuj wszystkich terrorystów opcjonalnie. Odprawy nie ma, bo nie ma. <laughs> Idź, idź, złap i tyle. Dobra, jesteśmy po cichaczu. Musimy w to miejsce, rozumiem, gościa oddać. Natomiast, no właśnie, mamy możliwość... Nie tu. Ty też nie masz, ty też nie. No właśnie, kurde, kto ma ten ładunek burzący tutaj? Tylko nie wiem, czy mogę ten mur rozwalić. Wydaje mi się, że nie. Dobra, podejdźmy bardzo bliziutko. Tu zobaczmy, co się dzieje. Dawno, kurczę, nie grałem, powiem szczerze. A tu nikogo nie ma. Wiesz co, weź tak. Pajuj tylko. Okej, dobra. Czy my to możemy jakoś... Czy to jest otwarte? Otwarte. O. To tyle. <laughs> Jeżeli chodzi o cichaczowość. O cichaczowość. Dobrze. Z tego. Z tego. Dobra, idą kolejni, wiecie co? Zróbmy tutaj zasadzkę jakąś taką. Właśnie. Oni, ci, którzy mają powyłazić, niech powyłażą. Dobra. I teraz tak, na spokojnie tu. Z tego miejsca już patrz po prostu tam. Ty w tym czasie, mój miły, przejdź tu. Tu. Powolutku. Nie wychylaj się za bardzo. Z tego miejsca. Dobra, już patrz gdzieś tu. Tego wspierasz. Idziesz.
Tego miejsca. Nie tak. Raz tu. Cały czas tu. Natomiast sobie wejdziemy na drugą. Będziemy badać tam. To jest ok. Dobra. Teraz na spokojnie. Podejdźmy tu. Ogólnie badaj tam tę miejsce. Mój miły, też się przytul tutaj i badaj tu. Tu pójdziemy na długą i tego miejsca. Teraz tutaj badaj, chociaż kurde, wiesz co, moment. Bo tu są drzwi otwarte. To ty na razie nic nie rób, czekaj na alfę.
Alpha, go.
Okay. Dobra, tam jest zabezpieczone. Chciałbym ten pokój zabezpieczyć, więc przejdziemy troszeczkę. Up. Elegancko. Zabitych, super. Jej tu, mój miły, i patrz, co się dzieje. Ty natomiast wiesz co? Troszeczkę jednak faktycznie też tu przejdź. Jak skończysz ten tutaj ruch, no to patrz na tamte drzwi. Dobra, wiemy, że tam jest gościu. Super. Dobra, ile kurde mamy zabitych? Teraz tak. Mógłbym rzucić flasza tutaj. Wiecie co? I wrzucę tego flasza tutaj. Nie. Więc wolałbym to zrobić. Flasza. Ty w tym czasie, mój miły, patrz cały czas tu faktycznie. Taki myk. Tego miejsca na alfę pójdziemy, natomiast ty czekasz na alfę, znaczy do miejsca do tego gościu jak będzie. Wtedy to też będzie na alfie.
Alpha, go.
Zabitych, to jest nasz ten cel. W wysokim znaczeniu. Aresztowuj i zaprowadź do strefy ewakuacyjnej. Kto to tłumaczył? Aresztuj. Dobra. Badaj jeszcze tam przez chwilę. Okej. Natomiast te drzwi można ich rozwalić, można je wysadzić. Nie chciałbym przechodzić przez okno, więc zastanawiam się, czy tu... My mamy łomu. Tutaj mamy ten młot. Wiesz co? Dobra, podejdź tu. Rozwal te drzwi młotem. My cię będziemy osłaniać w tym czasie. Nie chcę przełazić przez okno, ponieważ jest to niestety ryzyko duże, że w czasie, no bo musimy schować broń.
Przy schowania broni, przeskakiwania przez okno, ktoś wyjdzie i nas dziabnie. Git. Podejdźmy z tej strony. Kto ma kamerę w ogóle? Dobra. No tak, nie. To ty się zamień tu. Mój miły tu. Patrz cały czas tu. A, podejdź tu. Spójrz kamerą, cały czas tutaj cię patrzymy na ciebie, nie ruszaj się. Gościu, bo dostaniesz kulkę. No dobra, tutaj nikogo nie ma. Więc git, otwórzmy te drzwi. Super. Cały czas. No i strony. Pchnijmy okiem tu, na spokojnie. Tu patrz, ty patrz tu. Nie wiem, czy te drzwi są otwarte, czy nie. Dobra. Kurde. Przy drzwiach stać. No jak mam kamerę, no to kurde, może z niej nie skorzystać, nie? To nie ma, nie? Nie. Dobra. Nie ma, tego pilnuj. Może nawet wejść tu. Mam nadzieję, że nikt z tyłu nas nie dziabnie. Gościu dostał. Wiecie co? Faktycznie, jak ty gościu, kurde, uciec, to ja nie chcę, żebyś ty uciekał. Pójdź go.
Primary target secured.
A, no to nie ma nikogo. Znaczy to jest opcjonalne w sumie. Ale wydaje mi się, że tutaj nie było nikogo. Dobra. Jedną misyjkę mamy. Minuta 50. <laughs> Zabitych 11 było. Okej. Dobra. Co jest następna misja? To był osobliwy człowiek. Mamy już trochę gwiazdek, 9. Być może sobie coś zrobimy. Odblokujemy w sensie. Strzelaj i idź. Dobra. Tu jest nasz cel, zakładnik. Zakładnicy muszą przeżyć albo zostać ewakuowani. Wyeliminuj wszystkich terrorystów opcjonalnie. Dobra. Zaczynamy tutaj na dole. Znaczy ja potrzebuję snajpera tutaj, to jest pytanie. W sumie mamy jednostek 6. Dobra, może być w sumie parcie Mancini. Tylko wydaje mi się Grenadiera.
Za dużo wsparcia. Wydaje mi się, że
Okay.
będziesz lepszym pomysłem. I po tej stronie. Jones, weź po tamtej stronie.
Roger.
Właściwie to. Ty, mój miły, też tu.
I'm on it. Roger. Roger.
Roger, Roger, Roger Dodger. Dobra. Czy ja mogę coś odblokować ciekawego? Mamy jakiś, kurde, MK18. Prędkość celowania, zobaczcie. A to mniejsza jest, dobra. Pomarańczowe to są nasze. Prędkość celowania jest dosyć ważna. To jest M4 Urgi. 20 aż, kurde, gwiazdek. Taka. 17. Wygląda jak Scar trochę, nie? Ale celność jest większa. Mobilność mniejsza i szansa na trafienie krytyczne. Ale w sumie powiem szczerze, to co mamy na razie jest ok. Chociaż można by, kurde, odblokować strzelbę. Tylko pytanie, czy jest sens. Myślę, że na razie nie. Wolałbym raczej odblokować jakieś, kurde, hełmy na poziomie drugim. Ma 15% szans na zatrzymanie krytycznego postrzału z pistoletów i pistoletów maszynowych. 10% szans na zatrzymanie krytycznego postrzału. Tej mobilności są chyba ok. To jest pancerz hełmu pokazany. High cut. W większości karabinów. Patrzcie, jest 10% szans na zatrzymanie krytycznego postrzału. Bierzemy. Tak. Tak to jest. High cut. Wycięcie po prostu, rozumiem, z tego co jest. No dobra. Okej. Dobra, zobaczmy. Którzy mają tutaj tłumiki. Mancini, Mancini, ty nie masz tłumika. To jest nieprzenikalne. No dobra. Na początku podejdźmy tu. Zobaczmy, co się dzieje. Delikatnie bardzo. Delikatnie, no spokojnie. Tu, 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 tu. Mancini zaraz będziesz działał. Widzimy gościa. Mogę nacisnąć F, żeby go wyeliminować, ale nie chcę. Korzystajmy ten czas, żeby przejść tu.
Tam jest gościu. Tutaj będą łazić. Tu, kurde, stąd wyjdą, stąd wyjdą. Poczekajmy moment. Dobra, ustawmy się na pozycjach. Powinno... Ej. Ty jesteś, mój miły. Szturmowcem, no właśnie. Wolałbym, żebyś... Boję się cię, kurde, boję się ciebie wypuścić tak o po prostu. Dobra, pójdźcie we dwóch, kurczę. Zobaczymy, co się wydarzy. Mancini, ty jesteś naszym snajperem. Nie wiem, czy sobie poradzisz tutaj z zadankiem. Chciałbym cię na poli wypuścić, to bym cię dziabnął. Raz. O kurde. Ale powypadali, nie? Ważne, że to mamy tutaj ogarnięte, że nikt do zakładnika nie podejdzie i go nie zastrzeli, chyba że w środku jest, nie? Ale nie wydaje mi się. Dobra, kurde. Nie masz amunicji. 15 na 30. Kurde. Dobra. Bardzo spokojnie. Okay. Nie powinienem jednego człowieka tutaj wypuszczać, jak mówiłem. Dobra, pilnuj tego. A ty, mój miły, pilnuj tu korytarza. My na spokojnie podejdziemy z jednej i z drugiej strony, ale nie będziemy wchodzić tędy, tylko będziemy pilnować. No, mamy szturmowców od tego, nie? Tu. Bo tu raczej nikogo nie ma. Obszar jeszcze niewidoczny. Dobra. Pilnujesz tej flanki. Nie. Podejdziemy tu. Do miejsca tu. Tu ktoś może wyskoczyć jeszcze i tu. Tego to powinienem zrobić właśnie naraz. Ty, mój miły, patrzysz. Ty, mój miły, tam patrzysz.
Pytanie, czy to nie kurde wszystko, wiecie. Dobra. No i tu. Coś nie wyjdzie stąd. Ty, mój miły, czy on się. Tak delikatnie, żebyś wpadał to. Wydaje mi się, że tu nikogo nie będzie już raczej. O. A może i będzie. Wypadł ktoś stąd tu, no to kurde, game over. Nikogo nie ma. Dobra, to przejdź tu. Pilnuj. Wiecie co, załóżmy tu ładunek.
Placing charge.
Ja powinienem flasza tam wrzucić, ale... Okej. Idziemy tu. Myślę, że 3 osoby wystarczą. Tu faktycznie też można by ładunek założyć. Ale najpierw faktycznie, skoro mamy tutaj kamerę, to... O, widzicie, kurde. Ładunek? Mamy.
Placing charge.
Okay. Nie. Czekajmy moment. Coś wybiegnie nagle. Na spokojności. O właśnie. Zastanawiałem się, czy ktoś tu będzie, dlatego trzeba, kurde, wszędzie myśleć, że będzie jakaś zasadzka. Dobra, kochani, mam nadzieję, że z dźwiękiem jest ok już. I kurde, i tyle. I zakończymy sobie ten odcinek tutaj na tym, na dwóch misyjkach. Następną misyjką będzie atak na kryjówkę. To będzie już, kurczę... A to będzie eliminacja po prostu wrogów, więc tutaj będzie można rzucać granatami i w ogóle. Myślę, raczej tam nie będzie cywilów. 6 jednostek będziemy mieć i spoko.
Tu będzie jakaś masakra, bo tu jest jakiś magazyn chyba, tak to widzę. Trzeba będzie się przedzierać przez te wszystkie tutaj pomieszczenia. Właśnie lubię takie misje jak teraz tutaj. Trochę ze wnętrza, trochę wewnętrza. Także zobaczymy. Kochani, dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to ocencie proszę film i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!